Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie na szybkim porannym fleszu. Zanim zacznę omawiać wykresy, tak jeszcze nawiązanie do poprzedniego odcinka odnośnie psychologii, że psychologia taka ważna jest w tradingu. Sporo osób ma problemy z tym, żeby jakoś nie ulegać emocjom i działać z chłodną głową, tylko gdzieś tam podejmują decyzje pod wpływem różnych przeżyć, różnych stanów emocjonalnych. I co mnie pomogło w treningu właśnie takim emocjonalnym? Pomógł mi poker. Gry w pokera można się nauczyć w piętnaście minut w sumie zasad, bo no mnie zajęło w sumie kilka lat, zanim gdzieś tam zacząłem wygrywać. Więc, ale można to skrócić, bo schematy są o wiele prostsze w pokerze niż na giełdzie i tutaj jakby gra jest o wiele, wiele prostsza. No ale emocje są bardzo podobne. I jeszcze jest to fajne w pokerze dla początkujących, jest niefajne, że czasami mamy dziewięćdziesiąt pięć procent szans na wygraną i na przykład przegrywamy całą rozgrywkę. I to właśnie, przynajmniej mnie, pozwoliło, żeby zaakceptować pewne rzeczy, że przypadek, losowość, tam pod jednym z odcinków część ludzi pisała, że, że nie ma przypadku, nie ma losowości, takie jakieś inne bzdury, ale nieważne. Chodzi o to, żeby zaakceptować to, że czasami nawet prawdopodobieństwo jest bardzo duże, że wydarzy się coś albo że coś nastąpi i jednocześnie to nie następuje, albo jest bardzo małe. Może się tak zdarzyć i trzeba być na to przygotowanym. Takie czarne łabędzie przylatują czasami. I jeżeli takiej sytuacji w życiu przeżyjemy dość dużo, przygotujemy się na to emocjonalnie, emocjonalnie, każda kolejna taka rzecz już nas nie zaskakuje tak jak wcześniej. A jak to się stało? Przecież prawie nie było szans na to, że, że tak się zdarzy. No, zdarza się, więc to może tak naprawdę pomóc. No i jeszcze jedna rzecz, przyszła mi dzisiaj do głowy taka myśl odnośnie motywacji. No tak, pod ostatnim odcinkiem też pisaliście tam dziesięć lat to sporo czasu, niektórych to demotywuje, że ile czasu, innych motywuje. E, bardzo dużo osób popełnia też błąd, odnośnie taki, że zakładają sobie jakiś cel, taki duży cel, na który potrzeba, na realizację jego, no potrzeba sporo czasu, dużo energii, dużo różnych rzeczy trzeba wykonać w tym czasie. No i gdzieś słomiany zapał, nie są w stanie tego zrealizować. Dlaczego? No, problem jest głównie z motywacją. Bo jeżeli mamy tylko tą motywację do głównego celu, czyli powiedzmy chcę schudnąć dziesięć kilogramów, no i taka jest moja motywacja. I tylko to mnie trzyma przy tym, żeby chudnąć. No robię tam różne rzeczy. No częściej się uda schudnąć, w większości pewno nie, a potem efekt jojo jeszcze przytyjemy więcej więcej kilogramów. Albo chcemy zarobić, nie wiem, dziesięć tysięcy w rok, w miesiąc. No i jak sobie z tym poradzić? Też mówiłem już we wcześniejszych odcinkach o takim efekcie ubocznym, że lepiej jakby nie koncentrować się na głównym celu, tylko zejść na mniejsze poziomy, podzielić sobie ten cel na mniejsze poziomy i motywację czerpać z realizacji tych mniejszych celów. Bo potem realizujemy te mniejsze cele, okazuje się, że osiągamy jakiś tam cel główny, jakby taki efekt poboczny, osiągamy go, a mimo że robimy inne rzeczy, które tylko pośrednio są związane z tym głównym celem, a jakby efekt zostaje osiągnięty, a czerpiemy przez cały czas przyjemność tego. A jeżeli nastawimy się na główny cel, to nie czerpiemy przyjemności z tego, co robimy, bo to nas nie cieszy, męczy jeszcze i tracimy motywację, bo nie widzimy wyników. Czyli warto tą motywację czerpać od siebie, z wnętrza, tylko nie z głównym celem, bo bardzo ciężko tą motywację utrzymać. Są osoby, które są w stanie osiągnąć dany cel, motywując się tylko tym, żeby go osiągnąć, ale pytanie, czy to ma sens i jak to w dłuższej perspektywie będzie wyglądało. No według mnie w dłuższej może to wyglądać źle. A jeżeli załóżmy chcemy schudnąć te dziesięć kilogramów i no to zakładamy sobie jakieś tam mniejsze cele. Dobra, to sobie będę na przykład zmieniał dietę, że będę mniej kalorii jadł, powiedzmy o sto kalorii mniej dziennie. Potem na przykład sobie, no i po jakimś czasie to wchodzi w jakiś nawyk, że już powiedzmy unikamy. Jadłem dwa ciastka dziennie, zjem jedno. Wchodzi w jakiś nawyk, no i ten nawyk powoduje, że gdzieś tam kilogramy się tracą. Potem jakiś nawyk, że zrobię sobie na przykład, nie wiem, dziesięć pompek dziennie, albo dziesięć przysiadów, albo dziesięć brzuszków. Wchodzi tu jakiś nawyk. Jeszcze inne rzeczy, jakieś na przykład przejdę pięć kilometrów spacerem dziennie, czy jakieś inne rzeczy, które gdzieś tam po kolei sobie wstanawiają, też nie wszystko naraz. Okazuje się, że wyrobiliśmy sobie jakiś nawyk i nie wiem, po roku, po dwóch latach zrzuciliśmy nie dziesięć, a piętnaście kilogramów. Waga się utrzymała. To jest jakby efekt uboczny tego, że zmieniliśmy sobie właśnie te schematy, motywowała nas te małe rzeczy, czyli tam powiedzmy zmiana diety i okazuje się, że utrzymujemy tą wagę, bo mamy te schematy już pozmieniane, które właśnie jakby składają się na jeden duży schemat na to, ile ważymy. No i to jest przy tradingu, przy inwestycji kolejna sprawa, jak ludzie naoglądają się reklam, pójdą na jakieś szkolenia, albo naoglądają się ludzi, którzy potrafią zarabiać miliony w ciągu tygodnia, na przykład ze sto tysięcy złotych. No i też by tak chcieli, mają taką motywację z tym związaną, mi się nie udaje, potem a to jednak się nie da.
Tutaj na moim kanale mówię o tym, że czas potrzebny jest, że warto zmieniać sobie przyzwyczajenia, zmieniać sobie schematy, że nie warto iść na takie szkolenia, tylko warto sobie samemu trenować, powoli zmieniać schematy, tak jak na przykład grając w pokera zmieniamy schematy, które i tak w życiu się też przydadzą, jesteśmy bardziej opanowani, wszystko to lepiej wygląda. I w rezultacie okazuje się, że zarabiamy pieniądze na giełdzie, ale nie po tygodniu, może nie miliony, ale naprawdę dobre pieniądze po jakimś czasie i to jakby wchodzi naturalnie. A motywację mamy do działania przez cały czas tych drobnych sukcesów, które osiągamy, a nie gdzieś tam zajawieni reklamami, że ktoś tam nauczy nas inwestować w tydzień, kurs weekendowy, kurs albo zapłać dwa tysiące, zarobisz miliony, albo będziesz zarabiał piętnaście procent miesięcznie, czy ileś. No, to jest bardzo złudne. Sporo osób się na to chwyta, ale ci, którzy, powiedzmy, chcą coś osiągnąć długofalowo, dochodzą do wniosku, że nie tędy droga, bo szybko, tak jak szybko stracić, można szybko stracić kilogramy, zrobić sobie głodówkę na przykład przez tydzień, albo nawet przez dwa tygodnie, a to już, albo ekstremalnie przez dłuższy okres czasu, albo e, zminimalizować e, przyjmowanie kalorii do minimum, jeszcze wrzucić w to bardzo mocny, mocny trening, no i jeszcze jakieś inne rzeczy, jakieś sauny. I można zrzucić, ale nie jesteście zawodowymi sportowcami, którzy przed walką zrzucają na przykład bokserzy wagę, czy tam w innych dyscyplinach też, ale potem oni tylko jakby po pierwsze są do tego przygotowani, fakt, że obciążają mocno swój organizm, a, yy, i to na pewno się odbija niekorzystnie, ale amator, który przejdzie taki hardcore, jest duża szansa, że niestety skrzywdzi siebie, a dwa, że nastąpi efekt jojo, że tak jak szybko waga spadnie, tak potem wzrośnie szybko, taka V nam się utworzy jak na wykresie, wzrośnie i potem jeszcze może, może jeszcze wyżej pójść. I tak samo w inwestowaniu. Ktoś gdzieś pójdzie na jakiś kurs, gdzieś uda mu się zarobić, trafi jakiś złoty strzał, tu sobie założył shorta z dźwignią razy sto, z dziesięciu tysięcy zrobił sto nagle i po prostu jest już super traderem, zarabia, a potem nagle okazuje się, że traci wszystko i jeszcze się zapożycza, bo tak uwierzyli w niego wszyscy. No niestety tak to bywa. Jeszcze taka jedna myśl odnośnie traderów i, i tego zawodu, jaki jest trudny, bo tak jak tam było porównanie w komentarzu do na przykład jakiegoś malarza, e, artysty, który maluje obrazy i On ma trochę łatwiej, bo jak już wyrobi sobie markę, przeważnie większość tych artystów to po śmierci jest docenianych, ale załóżmy, że ktoś już jest doceniony mocno przed śmiercią, maluje te obrazy, to już może na tym jakby jechać, na tej opinii i, i przez cały czas będzie sprzedawał te obrazy po wysokich cenach. W tradingu może się okazać tak, że no i to tak jest najczęściej, takie gwiazdki zaranne są, pojawiają się na nieboskłonie guru sezonowi, ludzie idą za nimi, zarabiają miliony, a potem tracą się, nikt o nich więcej nie słyszał i albo bankrutują, albo gdzieś przepijają całą kasę, albo nie wiadomo, co się z nimi dzieje. No, ja jestem fanem bardziej takich e, długofalowych rozwiązań niż na jeden sezon, że tutaj fajnie, szybka, fajna zabawa, alkohol, dziewczyny, dragi i takie różne inne bajery, a bardziej długofalowo i żeby to w przyszłości dawało efekty, to co wypracujemy teraz będzie w przyszłości procentowało, a nie tak tu i teraz, bo to się może niestety źle skończyć. Więc lepiej na spokojnie, lepiej małymi kroczkami, lepiej sobie je podzielić, lepiej tą motywację mieć wewnętrzną, niż skupiać się na głównym celu i zarabiać grube miliony i, i liczyć na cud. No i taki malarz jak już sobie ma popularność, to obrazy sprzedaje, a taki trader, nawet jak jest dobry i nawet sobie powoli gdzieś zarabia, może się okazać, że po dziesięciu do dwudziestu latach zbankrutuje nagle. Chociaż jeżeli mamy dobry money management, dywersyfikację kapitału, poinwestowaliśmy w różne aktywa, to prawdopodobieństwo takiego bankructwa jest bardzo małe. I to znowu, jeżeli nasza edukacja była zrównoważona i na wszystkich płaszczyznach, psychologia, money management, ekonomia, jeszcze wiele innych rzeczy, które są potrzebne, żeby być dobrym traderem, inwestorem, to mamy dużą szansę osiągnąć sukces długofalowo. Jeżeli nie, jesteśmy nastawieni na sukces tu i teraz, to może się okazać, że nic z tego dobrego nie będzie. Dobra, rozgadałem się trochę, a miało być w miarę szybko, więc teraz bardzo szybciutko już podsumowanie, co się podziało wczoraj. E, mieliśmy lekki spadek na Bitcoinie. No, przez cały czas gdzieś wpadliśmy w jakiś trend boczny. Wiele się tutaj nie podziało. E, Zilliqa, bo miała mega wzrosty, tak jak mówiłem, przełamała tą hiperbolę i tutaj korekta dość spora. Zobaczymy, jak się sytuacja rozwinie. E, S and P była realizacja zysków na koniec e, tygodnia. To jeszcze próba wyciągnięcia w górę i zeszliśmy do e, dołka z dnia poprzedniego.
Więc wydaje mi się, że tutaj bardzo może być nerwowo na początku tygodnia, jeżeli nie będzie chęci odreagowania i ciągnięcia wyżej, bo wyrysował nam się niższa górka. Mamy górkę, dołek i niższą górkę. No i teraz jeżeli zejdziemy poniżej tej górki, to przebijemy też tą linię trendu wzrostowego, to część osób może zacząć zmieniać pozycję z longów na shorty. Euro U S D, dolar nam się umacnia i przy okazji jak spadki na giełdach, no to złotówka nam się osłabia do euro, do dolara tu akurat widać najbardziej, bo akurat dolar się jeszcze umocnił do euro, do franka również i testujemy ostatni lokalny szczyt, a do funta gdzieś tam trend boczny mamy. Jeszcze może na szybko ktoś chciał, ktoś chciał, żebym pokazał C D Projekt. Tak, C D Projekt to przy A T H, mieliśmy A T H dwudziestego szóstego maja. Jakaś korekta, ale utrzymujemy się w okolicy czterystu złotych za akcję. Jak popatrzymy sobie na wykres miesięczny, to tu dopiero mamy fajną hiperbolę, która tutaj była szansa na przełamanie. Chyba gdzieś tutaj jakieś shorty próbowałem na C D Projekcie, potem już nie próbowałem więcej przełamania, ale tak jak z Ilika. Hiperbola, przełamanie, ale zobaczcie, że utrzymała się ta hiperbola trochę większa. Potem tu jeszcze kolejna, e, jak weszła nam pandemia, też korekta, ale wytrzyman, kurs wytrzymał. E, przełamanie takiej hiperboli, jak już następuje, można spodziewać się, że tu, że tu, jednak nie. No może znieść, e, ten kurs, no myślę, że z sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent i do setki możemy spokojnie zjechać z C D Projektem albo nawet niżej. Nawet dziewięćdziesiąt procent może być zniesienie w jakimś szale. Ale spokojnie możemy, może ta hiperbola dalej się tu jeszcze ciągnąć. To tyle o C D Projekcie. Złoto. Złoto za to nam zareagowało pozytywnie na giełdy, w górę, srebro też, chociaż tu przebiliśmy linię trendu wzrostowego, ale próba ciągnięcia dalej w górę. I jeszcze może pokażę ropę, bo ropa systematycznie powoli, powoli idzie do góry. Czyli to proste granie, bo jakieś korekty bardzo małe, linia praktycznie minimalnie trochę ją przesunąłem, ale przez cały czas odbijamy od dwunastu dolarów za baryłkę do trzydziestu siedmiu. Wzrosty na ropie już mamy dwieście procent ponad. I jeszcze gaz. Na gazie mamy praktycznie trend boczny. Dobra, to tyle na dzisiaj. Dzięki wszystkim za uwagę. Do usłyszenia i do następnego razu.